Siemanko, witam wszystkich. Zaczynamy kosić soję. Nie czekam już dłużej. Zapowiadają yy, deszcze w następnym tygodniu, cały tydzień ma padać. Już nie czekam, jest dwudziestego siódmego września. Zamówiony kombajn jeszcze się zepsuł. W międzyczasie pod domem pękła rurka od przewodu, od wtrysku. I po prostu trzeba było to zreperować. Także zaczynamy kosić. Ja tutaj otwieram swoją słynną furtkę. Jak widzicie, zapiąłem sobie wóz, żeby to pomieścić. I powiem wam tak, jest jeszcze coś zielonej. Wilgotność może nie jest taka jak trzeba, ale już nie będę czekał dłużej, bo już lepiej na pewno nie będzie. Praktycznie jest już październik. Szkoda by było po prostu, szkoda by było czekać. Jak jest kombajn, udało się go zreperować, to kosimy. Zapraszam wszystkich do oglądania. No i dobra, wóz już sobie odpiąłem. Jadę teraz po dwukółkę i jedziemy na, na, na następne pola. Tam już kombajn powinien na nas czekać. Także do potem. Tak, szesnaście arów. Massey Ferguson na posterunku. Powiem wam, jest trochę zielona, ale już nie czekam. Deszcze mają być już lepsze, lepiej nie będzie. Na pewno. Tutaj jeszcze było duże zachwaszczenie dosyć. To już lepiej na pewno nie będzie. Na pewno będzie miała wilgotności z osiemnaście. Jeszcze zielonych jest trochę, także... I zaczynamy kosić kawałek trzydzieści arów. Zachwaszczenie jest oczywiście. Sarny trochę zjadły, no ale kosimy. Trochę już osypuje się, jak widać. Stronki pękają.
Kończymy te trzydzieści arów i łapiemy to piętnaście. I co będziemy sypać? piętnaście, trzydzieści, szesnaście arów.
No idzie Mateusz? No to uwa- weź, weź pociąg tutaj z tej strony może. O tak.
I zaczynamy kosić czterdzieści arów. Ostatnie pole. Najładniejsze. I kosimy tutaj w tym miejscu, jest najładniejsza. Sami zobaczcie. Jaka jest wilgotność, nie wiem, na pewno jest duża.
Którą mamy godzinę? siedemnasta osiem. Powiem wam, że tu już od lasu, no to jest chłodno. Chociaż dzisiaj było w miarę ciepło. Było dwadzieścia stopni. Także zdecydowałem się kosić, nie czekam na nic. Lepiej już na pewno, tak jak mówiłem, nie będzie. Deszcze zapowiadałem przez tydzień. Szkoda, żeby zostało. Jeszcze tu jest namieszana jakaś odmiana późna. Jest trochę zielonej, jest trochę herbapolu. Wydawało się, że nie będzie, ale jest.
Na pewno wilgotność, wilgotność jest około dwudziestu, jak to wszystko się zmiesza. Także, no co, kosimy i co będzie, to będzie. Na skupie najwyżej odtrącą za wilgotność, za zaśmiecenie. Trudno. To jest rolnictwo. I co, to już ostatni przejazd. Będziemy za chwilę wysypywać. Tutaj jeszcze taki kawalątek został. Ja już idę do przyczepy, będziemy sypać. I co, sypiemy. Ostatni kawałek.
I co, drodzy widzowie, w rolnictwie są sukcesy, są porażki. Tutaj aż takiej porażki nie było. Wydaje mi się, że około, około dwóch ton tej soi jest. Tak jak mówię, nie czekałem. Tu jest wymieszana jakaś odmiana. Zobaczcie. Zdarzają się, zdarza, zdarzają się właśnie zielone. No ale trudno. Myślę, że jakieś dwie tony będzie. Dam wam znać, jak, jak sprzedam, zważę. Na pewno tutaj będzie odbite za wilgotność, za zaśmiecenie. No bo te zielone, no to wiadomo, że to jest śmieć. No cóż, ja tu podpinam, yy, podpinam sobie wóz pod sześćdziesiątkę. Wprowadzę to pewnie do garażu, żeby jeszcze większej wilgoci nie złapało. Myślę, że dzisiaj jest sobota. W poniedziałek pojadę na skup, sprzedam. Także co? Żegnam się z wami i do następnego odcinka. Pozdrawiam.